Jesteśmy na drodze krajowej numer dwadzieścia dwa. Na zlecenie Generalnej Dyrekcji Dróg i Autostrad przebudowujemy odcinek, który się zaczyna na granicy miasta Malborka, a kończy na granicy województw pomorskiego i warmińsko-mazurskiego. Przebudowana długość odcinka jest dziesięć kilometrów dwieście metrów. Zakres przebudowy to wykonanie wzmocnienia podłoża gruntowego, przebudowa warstw konstrukcyjnych nawierzchni drogowej, wykonanie przepustów oraz roboty branżowe. Obecnie na wahadle numer trzy i osiem mamy wykonane roboty drogowe do warstwy wiążącej i puszczony ruch po obu stronach jezdni. Na wahadłach dziewiątym, jedenastym i osiemnastym mamy wykonane pięćdziesiąt tysięcy metrów bieżących kolumn drenażowych oraz około trzydzieści tysięcy metrów sześciennych nasypów przeciążeniowych. Kontynuujemy roboty na wahadle numer drugim i na wahadle numer piątym. Mamy w tej chwili rozebraną nawierzchnię drogową i wykonane podbudowy do warstwy z kruszywa łamanego stabilizowanego mechanicznie. Planowany termin zakończenia umowny to piętnastego listopada rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Po zakończeniu prac przebudowana droga krajowa numer dwadzieścia dwa będzie poszerzona. Za miejscowością Stare Pole będzie miała przekrój dwa plus jeden. Przebudowane zostaną wszystkie branże, wykonanych zostanie trzynaście przepustów pod drogą główną oraz wykonana będzie równolegle ścieżka rowerowa przez całą długość inwestycji.